W pionowym cylindrze pod tłokiem, który może poruszać się bez tarcia, tłok ma powierzchnię siedem centymetrów kwadratowych i osiem kilogramów. Taka jest masa tłoka z obciążnikiem. Pod nim znajduje się azot o objętości osiem dziesiątych decymetra sześciennego i temperaturze piętnaście stopni Celsjusza. Ciśnienie atmosferyczne jest P A tysiąc hektopaskali. Jaka jest masa azotu zamkniętego pod tymże tłokiem? Wypisujemy dane. W pierwszej linii wypisałem te dane, które występują w treści zadania, przeliczając je do układu S I. Ale będzie nam potrzebna masa molowa azotu. To jest dana tablicowa z karty wzorów. Bierzesz tę wartość. Będzie potrzebna stała gazowa R oraz przyspieszenie ziemskie w miejscu, gdzie to doświadczenie wykonano. Patrząc na gaz zamknięty pod tłokiem, musimy dostrzec, że ciśnienie tego gazu jest równe sumie ciśnienia atmosferycznego wywieranego na tłok i przenoszonego na gaz oraz ciśnienia wywieranego przez masę tłoka i ciężarka znajdującego się nad, nad tymże tłokiem. Wychodzimy z równania Clapeyrona. N małe to liczba moli gazu, która jest równa stosunkowi masy gazu do masy molowej. Wyznaczamy stąd, stąd masę M i przyglądamy się ciśnieniu. Zgodnie z tym, co przed chwilą powiedziałem, to ciśnienie P, jakie panuje pod tłokiem, jest sumą ciśnienia atmosferycznego P A i ciśnienia wywieranego przez tłok z ciężarkiem P ze wskaźnikiem M. No więc piszę to. P atmosferyczne plus ciśnienie wywierane przez ciężarek z tłokiem. Ciśnienie wywierane przez ciężarek z tłokiem jest równe stosunkowi ciężaru tych dwóch ciał do powierzchni, na którą ten ciężar działa. To będzie ciśnienie, czyli stosunek M G do powierzchni S. Przyjrzyjmy się podświetlonej równości na czerwono, równości z ostatniego zapisu. Możemy podstawić dane, bowiem wszystkie one są znane, i znaleźć masę. Ja to zrobiłem w sposób następujący.
Podstawiając konkretne dane, znalazłem, że to jest około dwa gramy. No, trzeba jeszcze sprawdzić wymiar tej wielkości fizycznej, którą znalazłem. Czy rzeczywiście to jest kilogram? Proponuję tutaj postąpić trochę inaczej. Mianowicie teraz podziałać na jednostkach występujących w tym zapisie. Wygląda to w sposób następujący. Wymiarem wielkości fizycznej M jest, popatrzmy, Pascal plus kilogram metr na sekundę kwadrat na metr kwadrat razy metr do trzeciej i razy kilogram na mol i to dzielone joule przez mol Kelvin i razy jeszcze Kelvin. Zauważmy, że można uprościć mole oraz te tutaj kelwiny. Co nam zostaje? Ano przyjrzyj się, Pascal jest to newton na metr kwadratowy. Natomiast tutaj mamy kilogram metr na sekundę kwadrat, to jest newton. A w mianowniku mamy joule, a joule to jest nic innego jak newton razy metr. Zatem podstawiamy wymiarem nawiasu newton na metr kwadrat, tutaj newton na metr kwadrat, czyli jest newton przez metr kwadrat razy metr sześcienny i razy kilogram. A joule to jest newton razy metr. Jak uprościmy newtony, metry kwadratowe, metry sześcienne, pozostaje nam to, co zaznaczyłem na czarno, czyli kilogram. Z tego powodu, przyglądając się otrzymanemu wynik, wynikowi, yy, można wysnuć yy, przypuszczenie, że nie popełniliśmy błędu, rozwiązując to zadanie, bo znaleźliśmy wartość i wymiar wielkości poszukiwanej, czyli masy azotu pod tłokiem.